Także jeszcze jedna zmiana w drużynie tarnowskiej Unii.
Stadionie Tarnowskiej Unii. Unia kończy ten sezon. Zobaczą na stadionie Unii w sobotę. Dzisiaj Unia pokonała Beskid dwa do zera. A ja jeszcze raz przypomnę, jutro godzina siedemnasta. Również tutaj na stadionie Włoszech Małopolska Liga Tarnowska Tarnów z Derby Tarnowa Unia Tarnowian, godzina siedemnasta. W piątek o godzinie trzynastej również spotkanie Unii z Tarnowem, spotkanie Tarnowskiej Unii.
Zapowiadałeś yy, rewanż z Andrychów i rewanż się udał.
Znaczy, na pewno wygraliśmy, chociaż mówię, mecz dużo, dużo, dużo kontuzji wśród moich chłopaków. Zapowiadałem rewanż, udał się. Do przerwy założenia w stu procentach dwa zero. Po przerwie troszeczkę, troszeczkę daliśmy się stłamsić, ale mówię, bo Beskid walczył do końca ofiarnie.
A to celowo chyba było tak, że się tak grali piłkę, no nie?
Znaczy celowo tak, no czy to miało tak być, tylko że mówię, no grali bardzo agresywnie i oni walczyli do końca. Troszeczkę mogłem mieć pretensje o drugą połówkę, no ale mówię, no cieszę się z wyniku, że właśnie zrewanżowaliśmy się.
Kontuzję mówisz, to co tam?
No i tam byli po chorobach, yy, Jordi musiał zejść, yy, tak, coś tam, no nie wiem do końca, do końca.
Bo coś mu się stało, się trzymał za...
Tomek Sobyra cały czas urazy, także mówię, Marcin Kucharzyk uraz mięśniowy, Kamil tylko na własną odpowiedzialność wszedł, także mówię, no troszeczkę mówię, został Kamil Pawlak właśnie rozcięty, teraz do szpitala jedzie, no to także mówię, no kosztowało nas troszeczkę zdrówka, no ale no tak się walczy właśnie.
Kamil Pawlak z tym.
Szkoda, szkoda, mówię, no sezon się kończy, został ostatni mecz, no i postaramy się jeszcze zdobyć trzy punkty i, i będziemy się rozliczać.